Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ania, a to jest mój kącik do snucia moich opowieści, moich wspomnień, przygód, które przeżyłam jak koziołek matołek. I mam nadzieję, że to będzie takie miejsce, z którego będziecie korzystać, w takim sensie, że Was czymś zainspiruje, zaciekawię, spowoduje, że ruszycie cztery litery po to, żeby też zobaczyć, co tam się czai w tym świecie za rogiem. Dzisiaj poopowiadam Wam trochę o największej miłości podróżniczej mojego życia, a mianowicie o Morawach Południowych, które odkryłam całkowicie przypadkiem i w których się zadłużyłam, no i tyle. Przepadłam jak śliwka w winie i tak już zostało. Morawy Południowe, słuchajcie, to jest taki region, który położony jest na południu Czech, przy granicy z Austrią i ze Słowacją. Jest to region, który jest zaścielony winnicami, przepełniony słońcem, bardzo pogodnymi ludźmi, poszatkowany prawa do lewa, dołu do góry licznymi trasami rowerowymi, gdzie Morawiacy właśnie promują okolice za pośrednictwem takiego hasła na kole za winem. Ja też na tym kole w stronę Moraw wyruszyłam ponad piętnaście lat temu. Celem oczywiście był Wiedeń, ale życie mi to tak trochę pokrzyżowało, że się dowiedziałam, że to droga jest najważniejsza i właśnie po drodze często gdzieś tam nie skupiamy się na niej, a to wtedy przytrafiają nam się rzeczy najfajniejsze. A ten cel to tak, on sobie gdzieś tam zawsze jakiś tam będzie. Więc Morawy Południowe zacznę od tego, że to jest taki region, który się płoży od zachodu po wschód, od takiego regionu znojemskiego przez Mikulowski, aż po Uherskie Hradiště i Kyjov. Region jest dosyć zróżnicowany, bo są tam i tereny płaskie, i takie lekko górzyste, i są miasta, miasteczka, i parki narodowe, i parki krajobrazowe, i różnego rodzaju obiekty sakralne, i zamki, jeziorka, rzeczki, dopływy, odpływy. Natomiast, żeby Wam to jakoś w miarę chronologicznie ułożyć, jeżeli będziecie chcieli tam, a mam nadzieję, że to będziecie chcieli zrobić, wyruszyć, to może zacznę od takiego regionu najbardziej popularnego. Jest to region właśnie znojemski. Wy może Znojmo będziecie kojarzyli tego, że jadąc na przykład w stronę Austrii, Chorwacji, przechodzicie na takim przejściu granicznym właśnie Znojmo, gdzie jest taki zamek bodajże, jakaś tam bezsłówka i się zaopatrzacie jeszcze przed granicą austriacką w jakieś produkty płynne czy mniej płynne i omijacie to miasto Znojmo i ten region Moraw. A to jest bardzo duży błąd. Więc jeżeli będziecie mieć jakiś wolny weekend, tudzież tydzień, to ja Was bardzo zapraszam, abyście wyruszyli właśnie w stronę słońca i zalogowali się w tamtym regionie. Stolicą regionu znojemskiego jest właśnie miasto o nazwie Znojmo. Jest to bardzo ciekawe, historyczne miasteczko, w którym znajduje się mnóstwo zabytków i malowniczych uliczek, i knajpek, i hotelików, i przepiękny widok, który rozpościera się z takich murów obronnych. Natomiast jednym z takich główniejszych powodów, żeby jednak nie omijać miasta Znojma, tylko tam wpaść, jest takie największe na całych Morawach winobranie. Jest to właśnie winobranie znojemskie. Ono jest dosyć komercyjne, ale opracowane w bardzo takich ogromnych detalach. Mianowicie mieszkańcy tego miasta na okres winobrania, który odbywa się chyba w pierwszy albo w drugi weekend września, to należy sobie sprawdzić, zamyka całe centrum, a w zasadzie buduje taką bramę średniowieczną, mury takie średniowieczne, przez które nie można się tam dostać. Należy zakupić wstupenkę i wtedy z takim bilecikiem na rączce możecie sobie przez dwa dni tam zażywać rozkoszy tego, co się w sercu tego miasta dzieje. A dzieje się tam dosyć sporo, bo winobranie organizowane jest no, z kilku powodów. No wiadomo, pierwszy to taki, że są zbiory winogron, pędzone jest wino i należy to wino zdegustować, spróbować, podzielić się nim, cieszyć się nim, celebrować, że się udały plony i tak dalej. A jednym z takich winnych wynalazków czeskich jest burczak. Burczak to jest takie młode wino i jest ono białe i czerwone. Jest dosyć mętne, dosyć słodkie, o zaniżonej zawartości alkoholu. I słuchajcie, ten burczak to jest taki dla mnie ambulans w półtorej litrowej butelce. Mianowicie Czesi mówią o nim, że to jest taki lek na wszystkie boli kości. No jak was tam, nie wiem, chłopak rzuci, czy oko wam skacze, czy ręka nie chodzi tak jak należy, no to pijecie wtedy burczaka, pijecie, bawicie się, rozmawiacie, śmiejecie się, on wam tam w środku fermentuje w brzuszku i na drugi dzień budzicie się w funkielnówka sztuka nowi. Także polecam, bardzo polecam, naprawdę. To po pierwsze. Po drugie, w średniowieczu Jan Luksemburski wjechał z całą swoją świtą do tego miasta, to było chyba w tysiąc trzysta dwudziestym siódmym, jak dobrze pamiętam, i to było bardzo ważne wydarzenie dla mieszkańców, bo jak oni zobaczyli tego króla, tą całą po prostu ekipą, jak on przemierza, no to od tego czasu postanowili, że będą kultywować ten jego wjazd do miasta Znojma i sami organizują taki korowód, taki orszak tego króla. I słuchajcie, ja nie wiem, jak oni to robią, ale prawdopodobnie tam są jakieś tajne, zrzeszone bractwa. Każde dziecko od przedszkola już musi napierdzielać mieczykiem albo chodzić w stroju kralowny, albo nie wiem, udawać niewolnika, albo kata. Nie mam zielonego pojęcia, ale oni są tak profesjonalnie przebrani, przygotowani do przejścia ulicami Znojma w ciemnościach z pochodniami, że ja, będąc pod wpływem tego szlachetnego trunku, oglądając to wszystko, to miałam wrażenie, że mnie ktoś teleportował właśnie do jakiejś takiej średniowiecznej mieściny i jestem świadkiem tego, że właśnie najprawdziwszy na świecie król przemierza z tą swoją świtą. I muszę wam powiedzieć, że to budzi ogromny respekt. Naprawdę. Te tabuny, bo to nie kilkanaście, te tabuny ludzi, służby, rycerstwo, magowie, kuglarze, muzycy, zwierzęta, no wszystko, co możecie sobie wyobrazić, albo czego nawet sobie nie wyobrażacie, to w tym zaprzęgu króla jest. I ja tak jak to oglądałam, to było po prostu kopara mi opadała. Oczywiście my, dziewczyny, piszczymy i zakochujemy się, jak wjeżdżają rycerze takiego z okrągłego stołu. Absolutnie przystojni, piękni, wyciągnięci z epoki. No i teraz się tym dziewicom nie dziwię, że one się w nich tak zakochiwały i czekały, bo no to taki synonim samców alfa, ale tacy wiecie. Rr. Także to jest drugi punkt, dla którego warto miasto Znojmo odwiedzić. Trzecim punktem jest to, że kiedy już będziecie na winobraniu, to całe miasto zmienia się w taki jeden muzyczny, bardzo pozytywny festiwal. Tam są nie tylko występy jakichś tam pomniejszych artystów, ale takich, którzy w Czechach są dosyć znani. Na przykład ja tam byłam na Helenie Wondraczkowej na malowanym dzbanku i na mojej twarzy uśmiech malował się przez następny miesiąc, także byłam dosyć uchachana. Są pokazy różnego rodzaju rzemiosła, można, nie wiem, poczuć się trochę tak, jakby się było właśnie w średniowieczu, także można popatrzeć, jak się strzelało, a nawet i postrzelać z łuku, walczyć. No, różnego rodzaju namioty przyjemności i nie tylko znajdziecie na miejscu, jeżeli na rączce będziecie mieć tylko wstupenkę, a w ręku będziecie dzierżyć kieliszek z burczakiem. Następnie czwartym powodem, dla którego warto odwiedzić Znojmo i również podczas winobrania, jest to, że wiadomo, jest to święto wina, ale też i plonów, które dała ziemia. I Morawiacy z tego wszystkiego, co wyhodowali, tworzą takie małe arcydzieła sztuki. I to nie jest tak, że na straganie w dzień targowy ogląda się warzywa, owoce i to tak przyjeżdżacie sobie i łazicie i oglądacie, jak wygląda jabłko czy gruszka. No, no nie tak to wygląda. To wygląda mniej więcej tak, że Michał Anioł i Da Vinci skrzyknęli się, że jest robota w Znojmie i że trzeba tam wyrzeźbić jakieś arcydzieła z właśnie z jabłek, gruszek i śliwek i że dobrze płacą i oni jadą i to zrobią. No i jak przyjeżdżacie, to właśnie widzicie takiego Da Vinci tam z gruszki i widzicie takiego anioła, który tam dłutem sobie robił różnego rodzaju esy floresy. I słuchajcie, oglądacie te wszystkie plony i nie możecie się nadziwić, że oni tak pięknie to wszystko skomponowali, pięknie pokazali oczom ludzkim i naprawdę boicie się zjeść i w ogóle to uważacie, że to nie jest w ogóle do jedzenia, bo to tak ładnie, smacznie, apetycznie i wygląda. No, no co mam więcej powiedzieć. Więc to są takie najgłówniejsze argumenty, dla których warto w okresie wrześniowym do Znojma wyruszyć. No wiadomo, że jak jest muzyka, jak jest wino, jak jest śmiech, jak jest zabawa, jak jest taki klimat specyficzny dla Czechów, bo oni pijąc, to, to nie jest naród taki, który grandzi, tylko to jest raczej naród, który jest dosyć spokojny, zchillowany i wy, będąc na takim winobraniu, jakby tą energią się najecie, napijecie, <laughs> po prostu wrócicie do domu przepełnieni takim pozytywnym nastrojem i taką fajną wibracją, która zostanie w was na pewno na długie miesiące, a o której będziecie opowiadać swoim znajomym, swoim bliskim. I już będziecie planować na pewno przybycie na rok następny.
Znojmo wtulone jest Narodowy Park rzeki Dyje i ta rzeka wije się jak piskosz takimi meandrami wśród bardzo takiej dziewiczej roślinności. Rzeczka sobie płynie leniwie, w ogóle wszystko w tym Narodowym Parku toczy się tak dosyć leniwie. Piękne trasy trekkingowe sprawiają, że jak spacerujecie, to naprawdę tak, tak, to jest taka piesza medytacja i po drodze oglądacie pełnie magiczne widoczki. W parku po rzeki Dyje znajduje się najstarsza winnica, winnica, która ma nazwę Sobes. I to jest taka ciekawostka. Ja jak byłam dawno temu po raz pierwszy w tym parku, jechałam tam na rowerze z moim czteromiesięcznym dzieckiem wtedy w przyczepce, które sobie grzecznie siedziało. I ja przeczytałam gdzieś o tej najstarszej winnicy. No a ja mam taką, no, taką swoją wyobraźnię i tak sobie wymyśliłam, że ta winnica gdzieś tam w Parku Narodowym i że najstarsza i że w ogóle gdzieś tam na, na obrzeżu góry jakiejś takiej wzgórza, no to ona jest taką starą karczmą, która tak pachnie takim starym właśnie drewnem. Są takie biesiadne stoły, jakieś regionalne dania z epoki, w ogóle z beczek leje się miód właśnie i wino i że kelnerzy są ubrani w jakieś tam stroje takie dziwne. Nie wiem skąd taką banię miałam. <laughs> Natomiast jak przyjechałam <laughs> na tym rowerze, taka naprawdę zmęczona, kapało mi po jajach, bo jechaliśmy od strony Wranowa, a to jest taki teren M T B i z tą przyczepką, którą ja lubiłam dosyć ciągnąć, po to, żeby mieć mięśnie, ale nie mam ich chyba do dzisiaj. I słuchajcie, przyjeżdżam do tej winnicy, taka spragniona właśnie tego widoku, który sobie wymyśliłam. Patrzę ja ci tam, a tam taki kiosk ruchu, taki czeski kiosk ruchu, w którym uśmiechnięty od ucha do ucha siedzi pan Honzo i częstuje ludzi winem. Tak, można sobie zakupić wino w szklaneczce dwie deci, albo można na buteleczki. I ten punkt wydawania tego wina to jest jedyny punkt pośród tej najstarszej na Morawach winnicy Sobes. I wokół są tylko ławeczki i uśmiechnięci, zrelaksowani turyści, którzy tam dotarli pieszo lub rowerowo. I to wszystko. I ja się bardzo ubawiłam, bo moja wyobraźnia no, pogalopowała, ale uwierzcie mi, że to jest taki symbol takiego pragmatyzmu w ogóle czeskiego, że oni są, ma być wino, to ma być wino, no. No co tu więcej trzeba? Gdzie oni tam będą w górach jakąś knajpę budować na zboczach rzeki Dyje? Nie ma takiej możliwości. Więc ubawiłam się tym niespełnieniem mojej wizji, natomiast picie winka w takich okolicznościach przyrody to naprawdę jest niezapomniane wspomnienie i koniecznie, koniecznie jak będziecie właśnie w Znojmie, to buty trekkingowe albo fajny rowerek, kondycji nie trzeba jakiejś specjalnej mieć, wsiadacie i pędzicie do tej cudownej winnicy i wierzcie mi, wrócicie bardzo, bardzo zadowoleni z tej decyzji. Wokół Znojma tam wybudowali takie miasteczka pomniejsze już i takimi jednymi z fajniejszych miasteczek, z takich no, ciekawszych celów rowerowych, bo Jak już słyszycie, chyba ja raczej z siodełka rowerowego promuję ten cały wyjazd, bo, bo tak, bo tak jest najlepiej moim zdaniem. Jest miasteczko na przykład Vranov nad Dyją. Miasteczko Vranov to jest miasto, które jest właśnie nad tą rzeczką i góruje nad nim taki sympatyczny zameczek, który jest też warty zwiedzenia. Samo miasteczko ma tam parę hotelików, pensjonatów, jakiś sklepik, jakieś tam kawiarenki, także jest co zjeść i jest gdzie odpocząć, ale też we Vranowie znajduje się zapora na rzece Dyi i taka plaża, gdzie też możecie sobie odpocząć, zrobić sobie jakiś piknik, wypić jakieś właśnie piwko, winko, zjeść smażaka. Znajduje się też tam przepiękny kemping, na którym możecie się zalogować i, i spędzić bardzo miło czas. Ale ciekawostką też taką jest, że na rzece Dyi organizowane są statkiem rejsy po tej rzece. No i ostatnio nasi znajomi byli, właśnie wrócili i mówią, że są zdegustowani po prostu tym rejsem. Zupełnie nic nie pamiętają. <laughs> Po prostu chlali na rzece, zwiedzając, patrząc na te cudne, zapierające dech piersi widoki i wrócili się po prostu ululani. Także ten rodzaj wycieczki też Wam bardzo, bardzo polecam. Może wspomnień będzie trochę mniej, bo jakby alkohol będzie szyszy szumiał, ale na pewno będziecie zadowoleni. Drugim miasteczkiem jest Bitow. Właśnie z Vranowa do Bitowa są rejsy. Bitow to jest miasteczko, gdzie również jest bardzo uroczy, stary zamek. Ten zameczek jest w ogóle według jakichś tam rankingów czeskich jednym z lepiej zachowanych zamków w całych Czechach i takim zamkiem na takim topie, że Hradczany, jakiś tam czeski Krumlov i właśnie Bitow to są zameczki, które Czesi reklamują jako perełki. No i ja się z tym oczywiście zgadzam. W Bitowie wokół zamku są też trasy piesze, także możecie sobie skorzystać. Rzeka Dyje jest tam pięknie tak wkomponowana, więc nad rzeczką też można odpoczywać, plażować. Natomiast w samym miasteczku, no to jest jakiś kościółek, jakaś knajpka, browar taki lokalny. Możecie sobie tam odpocząć i ostatnio przeczytałam taką ciekawostkę, że jest zrobiony tam szlak rowerowy, ale piwny. I teraz to jest jakby zadanie może dla Was, może jakiś ciekawy pomysł na spędzenie weekendu. Ja jestem raczej winiarą i krążę jakby szlakiem tych sklepików z winem. Natomiast ktoś, kto jest piwoszem, a czeskie piwo jest mniami, mniami, pyszne, pyszne i to każdy tutaj śląski facet wie i ktoś, kto był w Czechach i pił piwo, to wiedzą, że Czesi mają najlepsze piwo ever. Więc możecie sobie wsiąść na rowerek i pojechać takim szlakiem od knajpy do knajpy, od takiego lokalnego browaru do następnego i tam nie wiem, czy dostajecie pieczątki, czy pieczątką jest wypicie kufla piwa. Nie mam zielonego pojęcia, bo tego jeszcze nie testowałam, ale jestem tego bardzo ciekawa, więc sobie będziecie jeździć. Mam nadzieję, że rower Was będzie trzymał w pionie, że po drodze między knajpami będziecie spalać kalorie i alkohol i że zaliczycie te kilka knajp, które oni mają w tym rondzie takim piwnym. Także to jeszcze taka ciekawostka.
Niedaleko Znojma też są takie miejscowości jak Lechowice z ładnym pałacem i również jakiś hotelik się tam znajduje, sklepik, knajpki, no i oczywiście winiarnie, a także Morawski Krumlov. To jest takie troszeczkę też większe miasteczko, gdzie znajduje się zamek, różnego rodzaju imprezy, festiwale są tam organizowane, a obok zameczku jest przepyszna cukiernia z mniamuśną kawą i fajną obsługą. Ryneczek oczywiście, hoteliki i widokowo no wypasik. Także jak będziecie mieć rowerek, możecie sobie tam uskutecznić jakieś pedałowanie wokół miasta Znojma i też naprawdę będziecie bardzo, ale to bardzo zachwyceni. No tu tylko taka ode mnie jakby uwaga, że ktoś, kto nie ma jakiejś takiej super rowerowej kondycji, to jednak polecam rower elektryczny, żeby sobie zorganizować. Na Morawach już jest dosyć sporo wypożyczalni tych rowerów, więc jeżeli nie macie swojego, myślę, że w Znojmie jakiś punkcik rowerowy się znajdzie. Dlaczego? Ponieważ ten region jest tam dosyć taki pagórkowaty i on nie jest taki gładziutki jak dalsza część Moraw, więc polecam, żeby jednak zwiedzać na rowerkach takich, które mają przyspieszone tempo. Moi drodzy, Znojmo też jest takim fajnym łącznikiem pociągowym, jak będziecie kiedyś w Znojmie, a będzie Wam mało, a na przykład nie będziecie podróżować rowerem, więc ze Znojma do na przykład drugiego miasta, które jest również przepięknie malownicze, historyczne, naprawdę taka perełka, to jest Mikulov, kursuje pociąg, więc wsiadacie w Znojmie do pociągu i sobie bez użycia samochodu możecie łatwo, szybciutko przemieścić się właśnie z punktu A do punktu B, do Mikulowa i stamtąd również zwiedzać już kolejne zabytki. Co jeszcze mogę Wam o Znojmie powiedzieć, tej okolicy znojemskiej? Niedaleko Znojma jest przejście graniczne z Austrią i tam również macie mnóstwo szlaków rowerowych, którymi możecie podróżować i te miasteczka, które są takie bardzo, bardzo leniwe, bardzo senne, austriackie, gdzie tam, jak ja przyjeżdżałam pierwszy raz, to tam w ogóle prawie w ogóle ludzi nie było i nie wiem, tam jakby nikt nie mieszkał, to również możecie sobie te tereny pozwiedzać, pojeździć, jeszcze się tak dotlenić takim klimatem austriackim i na pewno Wam się będzie bardzo podobać. Znojmo ma też jeszcze taką bardzo fantastyczną ciekawostkę do zwiedzenia, a mianowicie są to znojemskie podziemia. Ja bardzo długo tą atrakcję zostawiałam na potem, na potem i tak mi się to zbierało, nie miałam kiedy ogarnąć tych podziemi, bo zawsze tam pedałowaliśmy i zawsze coś było do zobaczenia i coś do wypicia, ale razu pewnego postanowiłam, że w końcu to zwiedzamy. I słuchajcie, znojemskie podziemia to jest ciekawa historia, bo to są podziemia, które służyły od bardzo wielu, wielu wieków ludziom do tego, aby się tam schować przed najeźdźcami. Przechowywali tam różnego rodzaju zapasy. To było miejsce, skąd była wydobywana czysta, krystaliczna woda. Zresztą bardzo, bardzo długo, bo chyba do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego oni jeszcze czerpali tą wodę z głębin podznojemskich, że tak powiem. Ale jest też taka legenda o tym, jak Morawiacy byli sprytni, jak mieli takie swoje koniki trojańskie na to, żeby się z tymi najeźdźcami, wrogami obchodzić, a raczej jak się uchronić przed nimi. Mianowicie dawno, dawno temu, podczas najazdów szwedzkich, napadł wróg na miasto. Oni widzieli, że będzie za niedługo rozpierducha, więc mieszkańcy zabrali co tylko mogli i uciekli skryć się do podziemi. Zabrali co tam mieli pod ręką i się po prostu schowali. Zostało tylko jakieś paleniska, gdzie sączył się dym z komina i w momencie, gdy Szwedzi wjechali do miasta, zobaczyli opustoszałe miasto, jakiś pies z kulawą nogą może się tam przewijał i dymiące kominy. I byli dosyć zaskoczeni tak pozytywnie, że zaczęli zaraz imprezować, bo pomyśleli, że Czesi to jest bardzo tchórzliwy naród i że no po prostu poddali się, uciekli z miasta i już. Więc oni bez walki miasto mają już zdobyte, więc luzik. No więc u nich był wtedy piąteczek piątunio, rozłożone wszystkie tam gadżety na ryneczku i przyszedł do nich taki bardzo mądry mnich, Teodor, który kiedy widział, że oni już byli tak dosyć pijani, powiedział, że on im jeszcze do, doniesie wina i trunków, jeżeli chcą, żeby mogli się bawić i czy paru żołnierzy nie poszłoby z nim, żeby mu pomóc to przynieść, więc żołnierze oczywiście bardzo chętni, bo wineczko im bardzo smakowało, zeszli do podziemi, a Teodor ich poprowadził takimi ciemnymi, ciemnymi korytarzami, poskręcał w prawo, w lewo, po czym doszli do studni, w tej studni zaczął topić ich. No, kiedy Szwedzi się utopili, miejscowi pomogli cichutko w środku nocy wyciągnąć ich na powierzchnię i zostawili ciała na rynku wśród innych Szwedów, którzy już byli pijani jak szkopy i nie zorientowali się, że po prostu towarzysze są po prostu martwi. Rano, kiedy się obudzili, zobaczyli martwe ciała, które były bez ani jednego śladu walki, bez krwi, po prostu leżały trupy i tyle. I tak się przerazili tym faktem, bo nie zachodzili w głowę, jak to się mogło stać, kiedy nie ma tu ani jednego żołnierza znojemskiego, ani żadnego człowieka, który mógłby to zrobić. No i zaczęli podejrzewać o to jakieś moce nieczyste, jakieś duchy i czym prędzej się z tego miasta wynieśli. Opuścili, ponieważ się bali, że to Znojmo jest taką zjawą i że oni również, jak tylko położą się spać, będą wymordowani. Więc tak Morawiacy przechytrzyli Szwedów i wypędzili ich z miasteczka, a mnich Teodor do dzisiaj podobno, jego duch strzeże podziemi i sprawuje nadzór nad tym, abyście się tam nie zgubili. Podziemia są bardzo chłodne, mają tam około trzynastu stopni, więc jak będziecie je zwiedzać, koniecznie ubierzcie się cieplutko. Ktoś powiedział, że to jest dla kobiet idealna temperatura, aby ich cera była piękna, natomiast dla kości, no niestety jest to już temperatura zabójcza, więc kochani, polarki, kurteczki i możecie śmiało tę ciekawostkę podziemnego Znojma oglądać, odwiedzać. No i co, z mojej strony na tą godzinkę to już wszystko. Mam nadzieję, że parę pomysłów Wam podsunęłam, zachęciłam Was do tego, żeby zainteresować się tym pięknym regionem. Będę z Wami w kontakcie z następną częścią opowieści, a tymczasem żegnam się i życzę Wam bardzo, ale to bardzo miłego dzionka. Pa!